Siemka. E, Witajcie znowu na moim kanale. I jakby co to powiedzieć, jest to filmik po dłuższej przerwie, po bardzo dużej przerwie, ym, ponieważ nie nagrywałam już na tym koncie dziesięć miesięcy, w sumie na żadnym koncie już nie nagrywałam, bo tak naprawdę nie opłacało mi się, miałam z, z filmy słabej jakości, w sumie teraz też będę miała, ale mam teraz trochę lepszy telefon i myślę, że będą i tak lepszej jakości niż e, wcześniej. No i właśnie, no jak, nie wiem, jak YouTube nie zablokuje komentarzy, to napiszcie mi proszę, czy znacie jakieś fajne aplikacje do edycji filmów, bo ja na razie edytuję na InShot albo na VideoStar. Edytowałam też kiedyś na Viva Video, ale muszę powiedzieć, że to nie było najlepsze. Nie wiem, możecie pisać w komentarzach, jeśli YouTube ich nie zablokuje. Mogą być nawet takie płatne. I nie wiem, niedługo nagram room tour mojego pokoju. No i na razie to był taki wstępny filmik, co będę nagrywać i będę nagrywać, myślę, że raz w tygodniu albo dwa razy w tygodniu. Myślę, że gdzieś koło tego. I jak będę miała więcej subskrypcji, to raczej, bo ja już zbieram. Zbieram na kamerę, żeby była lepsza jakość. Kupię też statyw, głośnik, e, lampę kupię. I um, w ogóle rodzice też powiedzieli, że mi e, dołożą do tego, to będę miała. Ale myślę, że na razie jak będę miała tak mało subskrypcji, to się nie będzie opłacało. To no tak, jak tutaj oglądać nie widzicie, to pewnie zacznę nagrywać na innym koncie. A więc tak, to był tylko taki wstęp. Yy, jutro pewnie nagram filmik jakiś. Się nagram, nie wiem, nagram go jutro, a nie wiem kiedy udostępnię. E, no i tak, to był taki wstęp i to na tyle, to już wszystko. Pa!